Tu jest dobrze. A tu nie pamiętam, czy na czwórce było?
No i tak będzie. Na czwórce.
Albo na czwórce, jak mówisz, albo pomiędzy szóstką a czwórką, że na środku było.
Nie, nie, na czwórce było. Teraz widzisz, tu nam gra niby i wał musi też zagrać. Jak wał nie zagra, no to będziemy musieli na szóstkę przestawić, nie? To wtedy to trzeba odkręcać.
Mhm. No to tu na razie ja tylko przyłapię to, żeby nie zgubić tego.
No.
No, tylko przyłapać i nie dociągać na fest, tylko złapać.
Ale to nie pierwszy silnik.
No to. I chyba nie ostatni.
Kurwa, szybko.
Ostatni, ostatni.
Jeszcze 10-14.
Ja?
Ostatni.
Sam będę nie mieli.
Ma korbowody mają wyjść bokiem. Wtedy będzie, że o, w końcu ma moc. <laughs> No, będzie dmuchał teraz lepiej.
Przemek miał hydraulikę, to mógłby siać, a to nie ma hydrauliki. Kartonów nie ma, żeby pod kolana to?
A czekaj, a wał zegrać?
Miał to zabrał, tam są kartony.
Wał zegrać, kurna, tak jest.
No dlatego ja mówię, tutaj trzeba zegrać.
No właśnie. Z kropką.
Pokaż no.
Czy się udało?
On tak spaśnie spadnie. Puść, puść.
Nie udało się.
Nie udało się źle.
Trzeba przekręcić go lekko w prawo, tak?
Źle.
Musimy go wyciągnąć.
I w prawo przekręcić.
Tak. No. Tu masz, aż tu jest.
Czekaj, Konrad.
O, tu aż
Aha, tu dobra.
O
cały przy...
Dobra.
1/4 obrócić trzeba.
No.
Wyciągamy całego.
No.
I do silnika. O, to. Takie coś chyba.
Weź łapska.
Jeszcze, kurwa, jeden ząbek.
Jest mało.
Jeden ząbek.
Do tyłu, jeszcze jeden tak. Ale o teraz.
Nie, nie. Nie.
Ten się cofa, kurwa. Przytrzymaj te tryby, żeby się nie ruszały.
Światło. Jest. Dystans 0,25, dwie sztuki od koła zamachowego. No, czyli tutaj.
On tym półokrągłym ma iść tam do zewnątrz.
Dobra, teraz trzeba ich rozwalić. Teraz to.
Dwie tylko.
Damy nowe. Kurwa, ile Bozia dała.
O i właśnie już też podaję wam tajemnicę. Właśnie teraz tu źle zrobiłem. Bo nie wolno szarpać. Jak ciągniesz, to ciągniesz.
Na zrywy nie brać.
No, przyciągasz, nie?
Już tajemnicę nam sprzeda.
Rąbek.
No, właśnie tak owa i wciskasz. Tylko że ładnie sobie wysteruj. No.
Robisz coś gdzieś?
I wciskasz. I już musi pasić. A resztę kapą dociągasz, nie? Jak ci coś tam nie będzie.
No, a ona tu krzywo może być lekko, czy to ona się ułoży jak skręcimy?
Ona się wyprostuje potem jak kap. Tak, tak, tak.
Dobra.
To jest to. Teraz od razu tą drugą część gdzie jest.
<clears throat> Tam odkręcaliście na stole.
Tak, tak. Zacząłem.
No mówił ci już, no czym nagrzewa.
No to na razie na bok, na bok. O, tak, żeby.
Bo ojciec to mieliśmy taką tą kuchenkę, tą płytę, nie?
A po co?
Szmatę ropą się czy benzyną na tego wrzucało się w środek i tak się grzało.
Ja to, jak nie mam nic, palnika, bo najlepiej z palnikiem. Kawałek szmaty tam wrzucasz, ropę i czekasz.
No, ropy, no.
No.
A to jak? Nagrało się.
Więcej, więcej, więcej.
Kto zabrał, nie? Nareszcie, no.
Kurwa, zwilgotniało. No. Trzeba lodówkę zapełnić chłopakom.
No widzisz, widzisz, jakie uczciwe, tyle dni leżało
Znaczy ściągnij więcej. Za luźno. Ściągnij to.
A
No i teraz będę ściągał.
nawet.
wiedzieli, że kamera jest, nie? Ni chuja.
<laughs>
Znaczy popuść teraz. Popuść. Dasz rady?
Ja muszę zobaczyć, o co tu chodzi, kurwa.
Wyżej, nie?
Nie, puść, puść. Puść, cały, wyciąg to.
To gówno.
Bo ja chciałem zobaczyć tylko, jak to wchodzi, nie? Poczekaj.
Fajnie to wejdzie normalnie.
No ale on musi ustawić teraz, żeby nie było przelotów na wszystkich trzech pierścieniach.
A na krzyż to
No tak, no bo będzie
Na łączeniach, no.
będzie dmuchał.
dmuchał i ucieknie.
Jeden tak, drugi tak. I one się nie przestawią później?
Nie.
Nie.
No, dobra, dobra.
Ciasno, nie?
Jakby się miał przestawiać, to by zrobili tak jak w Łezkach na te.
No, trzpienie to, nie?
No. Stworzenie.
A to gówno, to mi się nie podoba w ogóle. Jak najwyżej. O, tak, no.
Tule jest najlepsza, bo...
No, nie za mocno. Puść, puść, puść. No dobra, niech będzie. No i wszystko.
No i dobrze korbę włożyć.
Teraz tylko w tą stronę.
O tak, o.
Zabezpieczone?
Jest tam nasmarowane?
Ale jest taki znak, że tak, czy?
Olej, olej. Francik, olej jest?
Gdzie?
Na korbie?
Tu. Aj, kuny, pomazaj palcem po tego. Sprawdź, sprawdź.
Pomazałeś?
Teraz tu mi jeden potrzebny jest.
Ty tam...
No bo ja będę tam dopiero.
Wał na dole powinien być, nie?
Nie, na razie niech będzie tak jest.
No.
Czekaj, pomału. Skośnie to idzie tam.
Musisz dół.
I tam będzie potrzebny
No masz, o, po prostu. O, i teraz dobrze szło.
młoteczek trzonkiem.
Odejdź trochę.
I wkłada się.
Tak, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie.
Pomału.
Dawaj, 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 dawaj.
Śmiało, śmiało.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Pchaj go tam, pchaj.
Ja przytrzymam do dołu.
Nie, nie, ja tu trzymam z góry.
Trzymaj to blachę, żeby się nie cofał, żeby pierścienie nie wypadły.
Nie, pod...
Tam już młoteczkiem, o, i właśnie młoteczkiem żeś już postukuj. Drzewem, drzewem, drzewem. Tylko lepszy młotek, żeby, ale drzewem.
O, coś takiego.
Poczekaj.
Chyba te pierścienie słabo ściągnięte są.
Mówię, daj klucz.
Za ciasno też nie, bo będzie wam
Jeszcze tak by się zdało.
prawo.
Dobra, dobra.
No i...
Jeszcze źbełko. Jeszcze źbełko. Dobra. I teraz stukaj tam. Tylko trzonkiem, to by było trzonkiem najlepiej. O, no,
No.
Pierwszy pierścień wszedł, teraz drugi idzie.
skoczył tam już. Już wiem, że słyszałem.
I teraz trzeci. Poszedł.
Teraz już wal. Wal już teraz do końca.
Koniec.
Jeszcze, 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 wal, wal.
Jeszcze wystaje.
O, teraz.
O, teraz dobrze.
I teraz tak. Weź ten trzonek, bo ja teraz będę wałem kręcił. I tak, tak, tak.
Trzymać go, żeby nie wypadł.
I będziesz popychał.
No.
Aha, żeby wszedł do środka.
Trzymaj go cały czas, ciśnij go po prostu. O, w ten sposób. No. No źle pokręciłem w tą stronę, ale dobra.
No ja chciałem w tamtą, ale
Dobra.
No i teraz kapę, nie?
jak mi...
Pchaj, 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 cały czas pchaj.
Pchaj, cały czas pchaj.
O, już mi popuściłeś, bo już wyszedł pierwszy.
Jest do końca doszedł.
Ale dalej kręć, jeszcze Leszku. Ja go wcisnę.
To panewka najwyżej troszkę się
I ja trzymam cały czas, całym ciałem.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. A on za mocno ciśnie. No dobra, dobra. O.
No nie za mocno.
Już mówię, że nie trzymam. <laughs>
Panewkę trzeba tylko przesunąć i będzie.
No to przesunąłem jeszcze.
O, w tym roku nie da rady. Tak tego zrobić to...
Chodź mi tu pomóż, której.
Już idę.
Weź tą śrubę i podkładki mi załóż.
Ciągnij popękany.
Aha.
O, tu mi tak samo idą, tak samo. O, tak, i drugą.
Cyk.
Tam codziennie 1,5 litra musisz dać, nie?
Co by nie robił?
Zamienisz dwie beczki wody i tak 1,5 litra weźmie. Będzie orał też 1,5 litra.
No.
To już pierwszy on.
Litr, nie?
On cały czas tak, całe życie.
No i teraz też.
Nie no kurwa, bo to ma obciążenie, tak?
Teraz też, widzisz?
No.
O, tu jest zamek, tu
Przyświeć. Czemu tak?
No.
jest zamek i ten zamek musi być też po tej samej stronie. Nie możesz tak założyć, nie?
Nie, zamek musi trzymać zamek, tak.
Tu, u góry. Tak.
Bo inaczej ci się odwrócą panewki.
Bo się przekręcą.
Tak.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. <laughs> Se kupiłeś, to se kręć, nie?
Zamek do zamka idzie.
Tak. Dobrze, dobrze jest, dobrze. Tak jak teraz masz, no.
No wkładaj. Oglądasz jak Łukasz. Cyk, żeby nie wypadło i gotowe. Jak źle zakręcisz, to się nie obróci.
Bo inaczej się odwrócą, jak tak, inaczej to się odwrócą panewki. Przekręcą się.
Bo tu zamek jest teraz z tej strony, nie?
Od góry.
Też się nie powinno.
No zaraz.
Dobra. Nie musisz. Nie musisz, bo to później.
Nie?
To później. Teraz pierścionki. I też tak samo.
Nie chodzi z
No i wszystko wiesz. Teraz rób sam.
Cyfry na dół.
Liczby.
Do góry. Do góry, nie na dół, co ty kurwa.
Tutaj odwrotnie.
Do góry dajesz cyfry, tak? Tam.
Tam, tam.
Tak, dobrze.
Z drugiej strony.
Tak. Stój, stój, stój. No, teraz, no jest.
Wracamy. Chromowany idzie w mosiądz.
Promowany na końcu. A też do góry.
Co, niech posapie trochę. Tu jest, no.
Tu. Musisz troszeczkę, no.
Dobra.
No i dobra, jedziemy.
Kurwa, nie chcę wejść.
No już dawno tego nie robiłem.
Co znowu?
Może tu? 1, 2, czy za mało?
No tak, żeby się nie...
Ja wiem.
Żeby się nie łączyły.
No to... Ale to i tak...
Żeby się mijał.
To czekaj, bo i tak, bo to trzeba pomazać olejem. <clears throat> Około to się przesunął dopiero wtedy.
No.
W którym to był rozwijany? Panewkę, panewkę.
Na sucho.
Tak, tutaj na sucho. Tu na sucho.
Zawsze jest, no, rozebrać szybko. Nie?
Masz tu jedną. Dobra, jest, nie?
No, oliwa, oliwa.
Masz? Dana, tu.
Panewka. Tak. Dobra. No i ściągasz tam.
Jeszcze.
Troszkę jakoś... O, teraz nierówno tak stał pierdolony. Dobra. Tym do góry.
Tym do góry. I
Tak.
Brzuchem, brzuchem, brzuchem do góry.
wszystkie tak po kolei.
Brzuchem do góry.
To jest czwarty, czyli tu.
Czyli tu.
Tu.
Tak.
Panewka siedzi.
Czekaj, poczekaj sekundę. Lechu, daj pędzelka, bo tu widzę wał niewrośnięty jest. Właśnie tu. Tu, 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 tu. Dobra.
I to?
No i wdycha ci wbija. Pomóż mi tam.
Już idę. Tylko... A gdzie ten mój młoteczek?
Tam chyba jest.
Tu jest, dobra.
Siemano, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj pokażę Wam postępy, jakie tutaj ogólnie występują. No, teoretycznie mamy cały silnik złożony na nowo. Jak możecie zauważyć, uszczelniacz tutaj od koła zamachowego, <clears throat> cała obudowa i jak możecie zauważyć, mimo zrobienia wału, padła decyzja, że i tak dajemy podwójnie, żeby po prostu to było, jakby to można powiedzieć, pewne, że tutaj nigdy nie będzie nam, bynajmniej jakiś czas nie będzie nam ciekło. Tutaj co do korka, dałem dirko, ale ten korek wczoraj się ruszał, czyli on jest i tak do wyciągnięcia. Teoretycznie teraz jak te dirko w koło fajnie nam tutaj, możecie zauważyć, zrobiło powierzchnię, ten korek się nie rusza, ale boję się, że z perspektywy czasu po prostu on gdzieś może mieć przecieki, gdzieś może te dirko tutaj odstrzelić i po co mam się nam brudzić.